Elo wszystkim, z tej strony Podłoga Rajan, Podłoga. Będziemy dzisiaj nagrywać, jak zainstalować Huzuni do Sigma Laucher. Pierwsze, będzie link w opisie. Pierwsze wchodzimy Huzuni Nev. Pobieramy to, ja już mam to pobrane, więc nie będę tego pobierał, albo pobierać dla was. I to się nam będzie pobierało. Bieremy, przyciągamy tutaj to. Ja to mam przeciągnięte, więc ja to usunę. A dobra, to usunę. Albo zostawię. Tak, wchodzimy w procent, appdata procent. Wchodzimy na .minecraft. Wchodzimy w versions. Jak mamy tutaj Huzuninę, to Huzuni przenosimy. No to Huzuni przenosimy do tego folderu. Tutaj. O. Ja nie będę tego przenosił, bo mam to przeniesięte. <clears throat> I jak wam się już to zrobi, otwieramy Sigma Laucher. Tutaj. Dajemy OK. Dajemy Play, New Profile i dajemy na Huzuni. Save. Jak się już nam to załaduje. No i mamy Huzuni. Myślę, że pomogłem. Kłania się Podłoga, Rajan, Podłoga. Myślę, że pomogłem. Dziękuję. Cześć.